Sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek od 15 lat rozpala emocje opinii publicznej. Każdy trop, każdy nowy szczegół, każda wypowiedź osób ze środowiska dziewczyny wywołuje falę komentarzy i powrót pytań, które nigdy nie doczekały się odpowiedzi. Kim jest kolega, który widział Iwonę po raz ostatni w klubie i dlaczego jego głos znów budzi takie poruszenie? Mowa o Pawle P., jednej z najważniejszych i najbardziej tajemniczych postaci tej historii. To właśnie on bawił się z Iwoną feralnej nocy z 16 na 17 lipca 2010 roku w sopockim Dream Clubie. Od samego początku znajdował się w kręgu zainteresowania śledczych i mediów. Wielokrotnie go przesłuchiwano, wielokrotnie przewijał się w doniesieniach, ale przez lata milczał publicznie. Teraz, po 15 latach, przerywa milczenie i w nagraniu opublikowanym przez dziennikarza Mikołaja Podolskiego przedstawia swoją wersję. To nagranie wywołało burzę, bo po raz pierwszy od dawna mogliśmy usłyszeć jego głos i poznać jego perspektywę. Paweł P. odniósł się do zarzutów, które od lat krążą wokół jego osoby. W grudniu 2022 roku Prokuratura Krajowa postawiła mu zarzuty dotyczące utrudniania postępowania. Według śledczych miał wejść do mieszkania Iwony po jej zniknięciu i usuwać pliki z jej komputera. Miał też podawać nieprawdziwe informacje w śledztwie. To właśnie te wątki sprawiły, że znalazł się w centrum zainteresowania, choć formalnie w sprawie zaginięcia dziewczyny miał status świadka, a nie podejrzanego. On sam od początku zaprzeczał, by miał cokolwiek wspólnego ze zniknięciem koleżanki. Twierdził, że policja potrzebuje kozła ofiarnego i że próbuje zrobić z niego drugiego Tomasza Komendę. W rozmowach z mediami sugerował nawet, że funkcjonariusze mieli mu wprost proponować przyznanie się do winy w zamian za niższy wyrok. W nowym nagraniu, które opublikował Podolski, Paweł P. kategorycznie zaprzecza, jakoby kiedykolwiek zapłacił dziennikarzom za wybielanie swojego wizerunku. Mówi wprost, że zgłosił się do autora książki Zaginiona Iwona Wieczorek. Koniec kłamstw z ostatniej deski ratunku, aby poinformować opinię publiczną o tym, co się wokół niego dzieje. Podkreśla, że w materiale dowodowym nie ma niczego, co uzasadniałoby kolejne próby łączenia go ze sprawą po tylu latach. W nagraniu odniósł się także do oskarżeń o wejście do mieszkania Iwony. Zapewnia, że nigdy nie był tam bez jej obecności przed zaginięciem. Twierdzi, że w tamtym czasie był na jej osiedlu z koleżanką Kasią i być może innymi znajomymi, co wyklucza możliwość potajemnego wejścia do lokalu. W rozmowie ujawnia też, że złożył zawiadomienie o przekroczeniu uprawnień przez funkcjonariuszy podczas swojego zatrzymania we wrześniu 2022 roku. Mówi, że bał się o swoje życie, że był zastraszany i że długo nie miał odwagi, by opowiedzieć o tym publicznie. Słowa Pawła P. brzmią dramatycznie, gdy mówi, że stracił już wszystko w życiu i nie ma nic, dlatego teraz zdecydował się mówić. To wystąpienie jest pierwszym nagraniem z jego udziałem od 15 lat i dlatego budzi tak ogromne emocje.
Nagranie Pawła P. szybko stało się jednym z najgłośniejszych tematów w polskich mediach kryminalnych. To nie był przypadkowy wywiad ani krótki komentarz, ale długa rozmowa, w której kolega Iwony starał się po latach oczyścić swoje imię. Jego głos usłyszeliśmy dopiero po 15 latach, co już samo w sobie jest wydarzeniem bez precedensu. Dla wielu osób jego słowa były szokiem, bo do tej pory pojawiał się w relacjach głównie jako osoba, o której mówiło się w trzeciej osobie. Teraz mówił sam, spokojnie, momentami emocjonalnie, zapewniając, że nigdy nie próbował manipulować wizerunkiem i nigdy nie płacił dziennikarzom. Paweł P. wielokrotnie podkreślał, że jest w tej sprawie traktowany niesprawiedliwie. Twierdził, że funkcjonariusze chcą z niego zrobić przykład, choć nie mają dowodów. Mówił o presji, jaką na nim wywierano, sugerując przyznanie się do winy w zamian za niższą karę. Takie słowa natychmiast wywołały dyskusję o metodach działania organów ścigania. Jego obrońcy mówili, że jeśli mówi prawdę, to mamy do czynienia z nadużyciami. Krytycy odpowiadali, że to typowa linia obrony kogoś, kto ma coś do ukrycia. Kolejnym punktem rozmowy było wejście do mieszkania Iwony. Prokuratura twierdziła, że Paweł P. miał posłużyć się kluczami dziewczyny i usuwać dane z jej komputera. On sam zaprzeczył. Powiedział, że nigdy nie był w mieszkaniu bez niej. Zaznaczył, że w nocy jej zaginięcia był na osiedlu z koleżanką i innymi osobami. To miało być potwierdzenie, że nie mógł działać sam ani potajemnie. Opinia publiczna zareagowała na te słowa różnie. Część komentatorów uznała, że to logiczne i spójne wyjaśnienie. Inni wskazywali, że to tylko słowa, które nie są poparte dowodami. Paweł P. opowiedział też o swoich doświadczeniach z zatrzymania we wrześniu 2022 roku. Twierdził, że funkcjonariusze przekroczyli uprawnienia i że obawiał się wtedy o swoje życie. Złożył w tej sprawie zawiadomienie do prokuratury. To wątek, który do dziś nie został ostatecznie wyjaśniony. Dziennikarz, który z nim rozmawiał, podkreślał, że Paweł P. zdecydował się na nagranie, bo był to dla niego moment graniczny. Mówił, że już nic nie ma do stracenia, że stracił wszystko, co miał. Taki ton sprawił, że nagranie było odbierane jako dramatyczna spowiedź człowieka, który znalazł się na skraju. Jednak niezależnie od tonu słów, opinia publiczna podzieliła się natychmiast. W komentarzach pojawiały się głosy współczucia, ale też zarzuty, że próbuje odwracać uwagę od faktów. Bo faktem pozostaje, że w grudniu 2022 roku usłyszał zarzuty utrudniania śledztwa. Faktem jest też jego późniejsze zatrzymanie w sprawie zorganizowanej grupy przestępczej wyłudzającej VAT.
Te wydarzenia obciążają jego wizerunek i sprawiają, że niełatwo mu przekonać do siebie opinię publiczną. Afera wokół jego słów zdominowała dyskusję o sprawie Iwony Wieczorek. Zamiast skupiać się na samej dziewczynie, media analizowały szczegółowo każde zdanie Pawła P. Dla rodziny Iwony to mogło być bolesne, bo kolejny raz uwaga przesunęła się z pytania, co się stało z 19-letnią Iwoną, na wątki poboczne i obronę kolegi z imprezy. Nagranie Pawła P. od razu wpisano w szerszy kontekst całej sprawy Iwony Wieczorek. Minęło 15 lat, a śledztwo wciąż nie dało odpowiedzi na najważniejsze pytanie. Co wydarzyło się nad ranem 17 lipca 2010 roku, gdy 19-latka po kłótni ze znajomymi opuściła sopocki Dream Club i ruszyła w stronę domu. Ostatni raz kamery monitoringu uchwyciły ją w Jelitkowie przy wejściu na plażę numer 63. Potem ślad się urywa. To miejsce na mapie Gdańska stało się symbolem jednej z największych zagadek kryminalnych w Polsce. Brak świadków i brak twardych dowodów to największa trudność dla śledczych. Przez lata pojawiały się dziesiątki hipotez. Jedni mówili o nieszczęśliwym wypadku, inni o porwaniu, jeszcze inni o tym, że Iwona mogła paść ofiarą zorganizowanej grupy. Paweł P. Jako kolega, który był z nią tej nocy, znalazł się w centrum uwagi od samego początku. Już wtedy jego relacje z policją były napięte. Wielokrotnie zmieniał szczegóły zeznań, co podsycało podejrzenia. Sam twierdził, że to efekt presji i chaosu tamtej nocy, a nie próba ukrywania czegokolwiek. W nagraniu powtarza, że w sprawie Iwony jest tylko świadkiem, że nigdy nie był podejrzanym i że łączenie go z samym zaginięciem nie ma podstaw. Ale paradoks polega na tym, że im częściej zaprzecza, tym bardziej wracają dawne pytania. Czy rzeczywiście nie wie nic o tym, co wydarzyło się tamtej nocy? Czy jego zachowanie po zaginięciu dziewczyny nie było zbyt nerwowe? Dlaczego miał usunąć pliki z jej komputera? Prokuratura uważa, że takie działania mogły utrudnić dochodzenie. On sam mówi, że to absurd. Ale to właśnie te wątki wróciły teraz na pierwszy plan. Nagranie z Podolskim przywróciło sprawie dynamikę, jakiej nie było od dawna. Media przypominały fałszywe tropy, które przez lata mieszały w śledztwie. Przypominały świadków, którzy zmieniali zeznania, i jasnowidzów, którzy wskazywali miejsca poszukiwań, nigdy nie potwierdzone. Teraz znów zaczęto pytać, czy nie doszło do błędów w pierwszych dniach śledztwa. Wielu ekspertów kryminalnych twierdzi, że gdyby wtedy zadziałano szybciej i dokładniej, dziś sprawa mogłaby być rozwiązana. Brak zabezpieczonych dowodów, brak od razu przeprowadzonej rekonstrukcji wydarzeń i brak konsekwencji w przesłuchaniach świadków to błędy, które po latach trudno naprawić.
Paweł P. w swoim nagraniu wprost oskarża funkcjonariuszy o przekraczanie uprawnień i o to, że szukali kozła ofiarnego. Te słowa są mocne i mogą sprawić, że część opinii publicznej uwierzy mu bardziej niż organom ścigania. Ale inni przypominają, że równolegle ciążyły na nim zarzuty związane z inną sprawą, udziałem w grupie wyłudzającej VAT. To dodatkowo komplikuje jego wizerunek. Z jednej strony mówi o niesprawiedliwości i strachu o życie, z drugiej ma problemy z prawem w zupełnie innym obszarze. Dla śledczych sprawa Iwony to priorytet, dlatego wciąż pracują nad analizą wszystkich materiałów, jakie udało się zebrać. Archiwum X Krakowa regularnie wraca do akt, przesłuchuje nowych świadków i sprawdza każdy ślad. Ale nawet oni przyznają, że brak twardych dowodów i upływ czasu to największy wróg. Nagranie Pawła P. zamiast przynieść przełom, jeszcze bardziej zagmatwało historię. Bo zamiast nowych faktów, dostaliśmy kolejne słowa i kolejne zapewnienia. A to w tej sprawie słyszeliśmy już wiele razy. Nagranie Pawła P. Po 15 latach od zaginięcia Iwony Wieczorek stało się wydarzeniem symbolicznym. Z jednej strony to głos człowieka, który od początku był w centrum tej sprawy i który twierdzi, że został niesłusznie wciągnięty w rolę podejrzanego. Z drugiej strony to kolejne odsunięcie uwagi od tego, co najważniejsze, od 19-letniej dziewczyny, która pewnej lipcowej nocy zniknęła bez śladu. Paweł P. zapewnia, że nie miał z tym nic wspólnego. Zaprzecza, że wchodził do jej mieszkania, zaprzecza, że usuwał dane z komputera, zaprzecza, że płacił za korzystny wizerunek w mediach. Twierdzi, że jest ofiarą nagonki i że policja próbuje zrobić z niego kozła ofiarnego. Jego słowa są dramatyczne, bo mówi o zastraszaniu, o strachu o własne życie, o tym, że stracił już wszystko. To budzi emocje i współczucie, ale równocześnie nie rozwiązuje żadnej zagadki, bo pytania pozostają te same. Gdzie jest Iwona? Co wydarzyło się po godzinie 3 w nocy w Jelitkowie? Czy ktoś pomógł jej zniknąć, czy padła ofiarą ataku? Dlaczego tak wiele śladów prowadzi donikąd? Śledczy z Archiwum X wciąż próbują znaleźć odpowiedzi, analizują każdy dowód, wracają do zeznań, ale czas działa na ich niekorzyść. 15 lat to zbyt długo, by liczyć na przełomowe odkrycia, tym bardziej, że w tej sprawie już tyle razy pojawiały się fałszywe tropy. Jedni świadkowie mówili jedno, inni co innego. Pojawiały się relacje osób, które twierdziły, że widziały Iwonę wiele godzin po zarejestrowaniu jej przez monitoring, ale nigdy nie zostały potwierdzone. Byli też jasnowidze i osoby, które rzekomo wiedziały, co się stało. Wszystko kończyło się w ślepych zaułkach. Nagranie Pawła P. wniosło do tej historii przede wszystkim emocje. Wzbudziło dyskusję o tym, jak traktowani są świadkowie, o tym, czy organy ścigania nie popełniały błędów, o tym, czy media nie budowały przez lata fałszywego obrazu. Ale nie odpowiedziało na żadne kluczowe pytanie. I być może dlatego ta sprawa wciąż tak mocno interesuje opinię publiczną.
Bo każdy liczy, że pewnego dnia prawda wreszcie wyjdzie na jaw. Paweł P., mówiący po latach o swojej niewinności, nie rozwiał wątpliwości. Wręcz przeciwnie, sprawił, że pytania wróciły z nową siłą. W komentarzach ludzie pytają, dlaczego dopiero teraz zdecydował się zabrać głos. Pytają, czy jego opowieść o presji i zastraszaniu nie jest kolejną próbą obrony. Pytają, czy jego inne problemy z prawem nie świadczą o tym, że nie można mu ufać. Każda z tych opinii jest inna, ale wszystkie łączy jedno – poczucie, że zagadka Iwony Wieczorek wciąż jest nierozwiązana. I to jest największy dramat. Bo za każdym wywiadem, za każdym nagraniem, za każdą teorią stoi rodzina, która od 15 lat nie wie, co się stało z ich córką i siostrą. Śledztwo trwa, Archiwum X pracuje, media analizują każdy detal, a społeczeństwo czeka. Ale odpowiedzi wciąż nie ma. I dlatego nagranie Pawła P. nie zamknęło żadnego wątku. Otworzyło tylko nowe dyskusje i przypomniało, że sprawa Iwony Wieczorek to wciąż jedna z największych i najbardziej bolesnych zagadek kryminalnych w Polsce.
Sprawa Iwony Wieczorek to jedna z najbardziej tajemniczych i wstrząsających historii kryminalnych w Polsce i choć od jej zaginięcia minęło już wiele lat, to emocje nie gasną, a każdy nowy wątek natychmiast rozbudza lawinę pytań i spekulacji, bo tu wciąż brakuje najważniejszego elementu. Odpowiedzi, co tak naprawdę stało się z 19-letnią mieszkanką Gdańska w nocy z 16 na 17 lipca 2010 roku, gdy wracała pieszo z sopockiego klubu. Wydawałoby się, że sprawa przez tyle lat została przeanalizowana w każdym możliwym detalu, ale nowe informacje, które ostatnio pojawiły się w prasie, pokazują, że wciąż są miejsca pełne znaków zapytania, a milczenie otoczenia dziewczyny mogło odegrać kluczową rolę. W rozmowie z Super Expressem anonimowy policjant, który brał udział w analizie sprawy, zdecydował się powiedzieć więcej, niż dotąd ujawniano, a jego słowa rzucają nowe światło na całą historię. Funkcjonariusz wskazuje, że problemem od samego początku były nie tylko błędy w prowadzeniu postępowania, ale też kłamstwa i półprawdy znajomych Iwony, którzy jego zdaniem zatajali fakty mogące przybliżyć śledczych do rozwiązania. Policjant wspomina m.in. tak zwanego pana z ręcznikiem, czyli mężczyznę uchwyconego na nagraniach monitoringu idącego za Iwoną w kierunku wejścia numer 63 na plażę. Przez lata powstały dziesiątki teorii, że to właśnie on był sprawcą, że obserwował dziewczynę, że mógł ją uprowadzić, bo widać go tuż za nią na ostatnich ujęciach. Jednak jak podkreśla policjant, ta hipoteza została obalona, ponieważ mężczyzna ten godzinę później pojawia się ponownie na tej samej kamerze, idąc w zupełnie innym kierunku, co dowodzi, że nie podążył dalej za Iwoną. Przez długi czas nie wiedziano, kim on był, pojawiały się spekulacje, że to turysta z zagranicy, a później okazało się, że dokonano błędnej identyfikacji. Funkcjonariusz podkreśla jednak, że to wszystko tylko spekulacje internautów, a rzeczywiste znaczenie tego tropu jest znacznie mniejsze, niż mogłoby się wydawać.
W wywiadzie pojawił się także wątek teorii, że z zaginięciem Iwony miała coś wspólnego jej własna matka. Policjant stanowczo je wyśmiewa, wskazując, że trudno brać poważnie przypuszczenia, jakoby kobieta miała zamordować córkę i następnego dnia pójść do pracy, a ojciec na pogrzeb, udając, że nic się nie stało. Teorie o doniczkach na balkonie czy rzekomych ukrytych ciałach nazwał absurdalnymi. Ale prawdziwie niepokojące są słowa o dwóch głównych podejrzanych, o których mówi się od lat. To Patryk, były partner Iwony i jednocześnie jej kuzyn, oraz Paweł D., kolega i absztyfikant dziewczyny. Policjant nie chciał jednoznacznie wskazać, że to oni powinni być w centrum sprawy, ale zaznaczył, że naturalne było badanie w pierwszej kolejności osób z najbliższego otoczenia, czyli tych, którzy spędzali z Iwoną ostatnie godziny. Najbardziej szokująca jest jednak jego ocena zeznań znajomych dziewczyny. Według niego wszyscy, którzy byli wtedy w towarzystwie Iwony, albo kłamali, albo coś ukrywali. Zamiast wspólnie pomóc odtworzyć dokładny przebieg wydarzeń, zaczęli kluczyć, gubić się w zeznaniach, a nawet wprost mijać się z prawdą. Policjant dziwi się, że prokuratura, mając takie dowody na fałszywe zeznania, nie wyłączyła materiałów i nie postawiła im zarzutów karnych. Przecież każdy przesłuchiwany jest pouczony, że składanie fałszywych zeznań to przestępstwo. Dlaczego więc w tej sprawie nie wyciągnięto konsekwencji? To pytanie, które rodzi poważne wątpliwości, czy rzeczywiście wszystkie tropy były sprawdzane z należytą starannością. Funkcjonariusz stwierdził też, że sprawa od samego początku była prowadzona chaotycznie, a kłamstwa i przemilczenia najbliższego kręgu dziewczyny skutecznie zaciemniały obraz wydarzeń. Dziś, po latach, kiedy na jaw wychodzą kolejne informacje, łatwiej zauważyć, że być może odpowiedź na pytanie, co stało się z Iwoną Wieczorek, znajduje się wśród tych ludzi, którzy wtedy byli najbliżej niej, ale nigdy nie powiedzieli wszystkiego. W tamtą lipcową noc z 2010 roku Iwona wyszła z sopockiego klubu Dream Club w Krzywym Domku i ruszyła w stronę Gdańska, planując wrócić pieszo do domu, bo pokłóciła się ze znajomymi i nie chciała już z nimi jechać. Od tamtej chwili każdy jej krok stał się później przedmiotem śledztw, analiz i domysłów, a nagrania z kamer monitoringu były odtwarzane tysiące razy w poszukiwaniu odpowiedzi, co wydarzyło się pomiędzy godziną 4:12 a późniejszymi minutami, kiedy jej ślad się urwał. Anonimowy policjant, który po latach zdecydował się mówić, zwraca uwagę, że błędy popełniono już na samym początku, bo zamiast skoncentrować się na zabezpieczeniu wszystkich nagrań i przesłuchaniu świadków od razu, śledczy dali czas, by część materiałów przepadła, a ludzie z otoczenia dziewczyny mogli przygotować spójną wersję wydarzeń. Funkcjonariusz mówi wprost, że wszyscy znajomi Iwony zeznawali nieprawdę, a nawet jeśli nie kłamali wprost, to zatajali fakty, które mogły mieć znaczenie. I właśnie to najbardziej uderza go po latach, bo prokuratura nie wyciągnęła wobec nich konsekwencji, mimo że składanie fałszywych zeznań jest karalne.
Według niego dwie osoby od samego początku powinny być w centrum uwagi, czyli Patryk, były chłopak i kuzyn dziewczyny, oraz Paweł D., jej kolega, który również miał być w nią zaangażowany emocjonalnie. Obaj mieli spędzać z nią czas, obaj znali ją najlepiej, obaj też mogli wiedzieć, jakie miała plany i z kim się spotykała. Policjant nie mówi wprost, że to oni są winni, ale podkreśla, że brak jednoznacznego rozliczenia zeznań i brak konsekwencji sprawił, że sprawa utknęła na lata. W wywiadzie odniósł się też do wielu teorii, które krążyły w internecie i w mediach, od absurdalnych podejrzeń wobec matki Iwony po hipotezy o tym, że dziewczyna padła ofiarą handlarzy ludźmi związanych z sopockimi klubami. Policjant uważa, że część z nich powstała dlatego, że prawdziwe wątki były odpychane albo bagatelizowane. Kiedy na nagraniach pojawił się słynny mężczyzna z ręcznikiem, uwaga opinii publicznej skupiła się właśnie na nim, a tymczasem był to najpewniej przypadkowy przechodzień. Funkcjonariusz zwraca uwagę, że takie skupianie się na pobocznych tropach działało na korzyść prawdziwego sprawcy, bo odwracało uwagę i pozwalało gubić ślady. Najbardziej wstrząsająca jest jego konkluzja, że odpowiedzi na pytania, co się stało, są wciąż w zasięgu ręki, bo tkwią w kłamstwach i przemilczeniach otoczenia dziewczyny i gdyby wszyscy powiedzieli prawdę, śledztwo mogłoby ruszyć z miejsca. Policjant dodaje, że w tej sprawie było zbyt wiele przypadków, w których ktoś nagle nie pamiętał szczegółów albo zmieniał wersję wydarzeń. Dlaczego znajomi mieliby kłamać? Czy bali się ujawnić, z kim naprawdę była Iwona? Czy kryli kogoś, kto miał wpływy? To pytania, które powracają po 15 latach i nadal nie mają odpowiedzi, ale coraz więcej wskazuje na to, że prawda nie kryje się w teorii spiskowej, tylko w najbliższym otoczeniu dziewczyny. Kiedy patrzy się na sprawę Iwony Wieczorek po 15 latach od jej zaginięcia, najbardziej uderza to, że wokół dziewczyny było tak wielu ludzi, a każdy z nich mówił co innego, a niektórzy zmieniali swoje wersje nawet kilkukrotnie, co w oczach anonimowego policjanta jasno pokazuje, że znajomi mieli coś do ukrycia i nie mówili całej prawdy, bo jeśli grupa młodych ludzi bawi się razem w Sopocie, wychodzi z klubu i później nagle jedna osoba znika, to naturalne byłoby, że reszta zrobi wszystko, aby pomóc w ustaleniu faktów. Tymczasem w przypadku Iwony od początku pojawiały się rozbieżności. Policjant wspomina, że jednym z kluczowych elementów było to, że dziewczyna miała pokłócić się ze znajomymi i dlatego zdecydowała się wracać pieszo, ale nigdy nie udało się ustalić dokładnie, o co poszło i dlaczego w pewnym momencie została sama, a przecież to właśnie ten konflikt mógł mieć znaczenie dla dalszych wydarzeń. Wiele osób wskazuje na Patryka, kuzyna i byłego chłopaka Iwony, który mógł być zazdrosny i miał wpływ na to, jak układały się jej relacje z innymi, ale też na Pawła D., który jako jej kolega był w nią mocno zaangażowany i mógł wiedzieć o szczegółach, których nigdy nie ujawniono. Policjant nie twierdzi jednoznacznie, że to oni są winni, ale podkreśla, że dziwi go brak zdecydowanych działań wobec ich zeznań, które często były niespójne i wyglądały na wymyślone na potrzeby przesłuchań.
Dodaje, że równie zastanawiające było to, że prokuratura nie zdecydowała się pociągnąć do odpowiedzialności osób, które ewidentnie kłamały, bo gdyby takie konsekwencje pojawiły się od razu, być może ktoś ze strachu przed karą ujawniłby więcej i wskazałby szczegóły krytyczne dla sprawy. W jego opinii śledztwo straciło w ten sposób bezcenne miesiące, a może nawet lata. W tle przewija się też motyw Zatoki Sztuki i środowiska sopockich klubów, w których mówiło się o powiązaniach z handlem ludźmi i narkotykami, co zdaniem policjanta również mogło mieć znaczenie, bo jeśli Iwona weszła w kontakt z kimś z tego świata, to jej zaginięcie mogło być wynikiem przypadku lub celowego działania, ale tego wątku nigdy nie pogłębiono na tyle, na ile należało. Funkcjonariusz przyznaje, że wiele rzeczy w tej sprawie było bagatelizowanych, jakby ktoś chciał, żeby sprawa rozmyła się w chaosie hipotez i plotek. Najbardziej jednak podkreśla, że źródłem prawdy są znajomi dziewczyny, bo to oni byli z nią tej nocy i to oni jako ostatni mogli widzieć, co naprawdę się stało, a ich kłamstwa i przemilczenia są kluczem, który do dziś nie został wykorzystany. I właśnie dlatego uważa, że śledztwo powinno zacząć się od nowa, z pełnym skupieniem na ich zeznaniach i powiązaniach. Anonimowy policjant w swojej relacji podkreśla, że sprawa Iwony Wieczorek nigdy nie była tylko zaginięciem młodej dziewczyny, ale historią, w której pojawia się wiele sprzecznych interesów, układów i niejasności. A każdy, kto miał styczność z nią tamtej nocy, wydaje się grać w jakąś własną grę. Zwraca uwagę, że szczególnie zaskakujące było zachowanie znajomych, którzy zamiast współpracować i dzielić się wszystkim, co wiedzieli, od początku dawali niespójne relacje i często unikali odpowiedzi na najprostsze pytania. Policjant mówi, że w takiej sytuacji naturalną reakcją śledczych powinna być twarda presja na tych świadków, bo to oni mogli mieć klucz do prawdy, a jednak zamiast tego pozwolono im powtarzać sprzeczne historie. Według niego już w pierwszych dniach należało sprawdzić dokładnie każdy telefon, każde połączenie, każdą wiadomość SMS, a tymczasem te ślady nie zostały wykorzystane tak, jak można było to zrobić. Funkcjonariusz zauważa też, że hipoteza o mężczyźnie z ręcznikiem wcale nie powinna być najważniejsza, bo choć to nagranie przyciągnęło uwagę opinii publicznej, to prawdziwy trop tkwił w otoczeniu dziewczyny, w ludziach, którzy spędzali z nią czas przed zniknięciem. Policjant otwarcie mówi, że w jego ocenie część z tych osób wiedziała więcej niż powiedziała i że właśnie dlatego do dziś nie mamy odpowiedzi. Zwraca też uwagę na to, że w sprawie pojawiały się wątki poboczne jak rzekome wyjazdy do Niemiec czy teorie o przypadkowych napastnikach, ale każdy, kto prowadził podobne sprawy, wie, że najczęściej prawda leży najbliżej, a kluczowe są osoby z najbliższego kręgu ofiary.
Anonimowy funkcjonariusz mówi, że najbardziej bolesne w tej sprawie jest to, że przez lata wokół niej narosło tyle mitów, że trudno dziś oddzielić fakty od domysłów, a tymczasem wystarczyłoby wtedy konsekwentnie weryfikować każde kłamstwo i każde przemilczenie znajomych, by dojść do punktu, w którym możliwe byłoby postawienie zarzutów. Policjant jest przekonany, że zagadka zaginięcia Iwony mogłaby być rozwiązana już dawno, gdyby od początku skupiono się na rzeczach oczywistych i nie pozwolono, by świadkowie manipulowali faktami. Jego słowa pokazują obraz sprawy, w której największą przeszkodą w dojściu do prawdy nie były braki dowodów, ale brak determinacji, by zmusić ludzi do mówienia prawdy. Anonimowy policjant w ostatniej części swojej relacji mówi wprost, że sprawa Iwony Wieczorek jest do rozwiązania, ale wymaga odwagi, by sięgnąć po ludzi, którzy od lat mijają się z prawdą i trwają w milczeniu. Podkreśla, że dwóch podejrzanych, o których mówi się w śledztwie, nigdy nie zostało jednoznacznie oczyszczonych, a jedynym powodem, dla którego sprawa stoi w miejscu, jest brak konsekwencji w działaniach organów ścigania. Policjant przypomina, że każdy świadek był pouczony o odpowiedzialności karnej za fałszywe zeznania, a mimo to przez lata nie wyciągnięto wobec nich żadnych konsekwencji, choć wiadomo było, że ich relacje są niespójne i nie pokrywają się z dowodami. Zwraca uwagę, że w sprawie przewinęło się wiele teorii, od handlarzy ludźmi po przypadkowych napastników, ale wszystkie te tropy odciągały uwagę od tego, co było najprostsze do sprawdzenia, czyli najbliższego otoczenia dziewczyny. Według niego to tam trzeba szukać odpowiedzi, bo kłamstwa, które pojawiały się w pierwszych dniach po zaginięciu, nie były przypadkowe, ale służyły ukryciu czegoś, co wydarzyło się naprawdę. Policjant uważa, że w dokumentach sprawy, w protokołach przesłuchań i zapisach rozmów znajduje się prawdziwy obraz ostatnich godzin Iwony, tylko że nikt nie miał odwagi, by poskładać to w spójną całość. Jego zdaniem kluczowe są dwie osoby, które były z Iwoną najbliżej i które miały powód, by kłamać, ale także otoczenie, które do dziś trzyma się tej samej wersji, boją się albo konsekwencji, albo wzajemnych powiązań. Funkcjonariusz dodaje, że w tego typu sprawach prawda zawsze wypływa choćby po latach, bo nie da się wiecznie ukrywać tego, co stało się faktycznie. W jego opinii moment przełomu może nadejść wtedy, gdy ktoś z otoczenia dziewczyny przerwie zmowę milczenia i opowie, co naprawdę wydarzyło się tamtej nocy. Kończy swoją wypowiedź mocnym akcentem, mówiąc, że Iwona Wieczorek nie zniknęła bez śladu, że ślad jest i prowadzi do konkretnych osób, a to, że przez 15 lat nie padło nazwisko sprawcy w sądzie, jest porażką systemu i dowodem, że sprawa została zmarnowana w pierwszych godzinach. Jego słowa to ostrzeżenie i jednocześnie apel, że dopóki wszyscy będą patrzeć na poboczne tropy, a nie na najbliższe otoczenie dziewczyny, dopóty prawda nie ujrzy światła dziennego. Ale on, jako człowiek, który pracował przy wielu podobnych sprawach, nie ma wątpliwości, że klucz do rozwiązania zagadki Iwony Wieczorek leży znacznie bliżej niż wszystkim się wydaje.